Cześć, jestem piatas5 i witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play Amnesia The Dark Descent. Wstawię, mam nadzieję, te odcinki, ten i poprzedni, jako dwa od razu na YouTube'a, bo to są ważne odcinki i nie chcę jakoś tego dzielić na części. Tak więc zaraz zobaczymy zakończenie. Co tu się dzieje? Dobra, wrzućmy może głowę Agrippy gdzieś, bo mieliśmy go tam. Co z tym?
No, don't do that.
Aha.
I realize you doubt my intentions. Why would I take such extreme measures to save your life? Maybe I'm saving mine too. Stop it, Daniel. You are ruining it. We are so close, I beg you. I'm just like you, Daniel. A prisoner of circumstance, trapped in a world I no longer recognize. As you gain your freedom, will you deny me mine?
Sorry, że tak milczę, ale tak się zastanawiam, co tu teraz zrobić, bo
We are so
miałem gdzieś Agrippę wcisnąć, nie?
close, closer than I've been for centuries.
A, on się otworzy tu portal, ale kiedy? Ubrałbyś się, ty erosomanie jeden. Zboczeniec. Wow, wow, wow! Ale ekstra jazda.
Do you see it, Daniel? A whole other world. Oh, isn't it beautiful? I can finally return home.
Nie, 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 Agrippa najpierw. O Jezu, szybciej, niech...
But you, I am sorry, Daniel. You won't be able to enter. You
Nie ma mowy.
are still tainted. No, you fool! You have ruined us!
Haha! Na razie, Agrippa. Zniszczę cię. O cholera. Zginąłem. Zginąłem.
O, o, co się dzieje? Jestem w niebie?
There he is. Do you see him, Via? He deserves so much more.
Jak tak wygląda niebo, to ja nie wiem,
Please, help him.
czy ja na pewno chcę skończyć w niebie.
I know you can. Don't worry, Daniel. It will be all right.
Magiczne. A się łezka wokół kręci. Tak więc przeszliśmy amnezję Mroczny Obłęd, proszę państwa. Yes! Tłumaczenie z angielskiego na polski Hide from T70s. No, spolszczenie nie było takie złe. Słuchajcie, ale mam dla was taki mały bonus, którego nie podzielę, nie dodam w dziale bonus, ale tak teraz właśnie to chcę zrobić. Mianowicie wczytać duchowe sanktuarium jeszcze raz, <clears throat> znaczy kulistą komnatę, i zrobimy alternatywne zakończenie, czyli zemstę zrobimy. Znaczy po prostu spróbuję przewrócić teraz wszystkie te bloki, zobaczymy, co się stanie.
I was wondering if you were going to show up. No, don't do that. I realize you doubt my intelligence. Why would I take such extreme measures to save you, Daniel? You are ruining it.
No o to mi chodzi, zamknij japę na gusie.
So close, I beg you.
Ale mnie to nie obchodzi. Jeszcze jedno i leżysz. Leżysz i robisz pod siebie.
Mine too. I'm just like you, Daniel. A prisoner. Oh, you fool! You killed us! You killed us both!
I o to chodzi. I tak bym zginął. Może spróbuję uciec.
It was my greatest triumph, and I never looked back.
Ja przed chwilą spojrzałem. A, on teraz wraca, tak?
You think I was afraid for fleeing Brennenburg? Huh. Quite the contrary.
A, my wracamy teraz do domu.
I knew it was my purgatory, hellfire made to wash away my sins.
There's no denying the things I've done, but I have paid my tribute. I gave them that awful man. I did the right thing.
Cwaniak zabił tego Aleksandra i uciekł. Miło. Koniec. Miło, miło, miło. Miło było. Dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że oglądaliście tą serię. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? No, gra była bardzo fajna, naprawdę. Pierwszy raz jak grałem, to miałem gacie pełne i w ogóle. Ona nie przestaje być fajna z upływem czasu i to jest jej właśnie największy plus. Często są takie gry, do których... O Jezu, widzieliście to? Co się stało? Właśnie przyciemnił mi się obraz. O. Są takie gry, do których wraca się po jakimś czasie grania. Na przykład, no możecie się śmiać ze mnie, bo nie każdy lubi niektóre gry, ale w Koda na przykład, w Koda 4 grałem 5 razy dokładnie i raz miałem taką jazdę, że włączyłem, przeszedłem w ciągu dosłownie kilku godzin i potem włączyłem jeszcze raz od nowa i jeszcze raz grałem i jeszcze raz grałem. Po prostu fabuła tak mnie wciągnęła, a uwielbiam gry z fabułą i to jest, według mnie to jest największy plus gier. Jeśli jest świetna fabuła, to jest świetna grywalność. No, co powiecie na przykład o takich grach jak Minecraft, Borderlands, przecież one też mają specyficzną grafikę, to nie jest realna grafika, to no wiadomo, Minecraft sześciany, Borderlands ma swoje komiksową grafikę swoją, a mimo to do tych gier się wraca bardzo często, one powodują, że chce się grać, że no po prostu siedzimy przy nich jak najdłużej i ile się da. <laughs> I o to chodzi chyba w tych grach, bo jeśli ktoś patrzy tylko i wyłącznie na grafikę, to może się przeliczyć, bo są tak, to tak jak z filmami, robią filmy teraz patrząc tylko i wyłącznie na jakość i na efekty specjalne, a cały film może być ogólnie nudny i monotonny, a liczy się teraz tylko 3D, ale to już jest historia na inny temat, więc nie będę tu się rozwodził na jakieś inne tematy. No więc komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie i do zobaczenia w kolejnej serii, którą będzie co? Penumbra Overture. Jest, czy jak to się tam czyta. Nie obrazicie się, jak będę czytał Overture. Nie, no żartuję. Overture? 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 Muszę się upewnić jakoś. To na razie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. <sighs> Ciężko się rozstawać.